Hej, witam Was serdecznie. Z tej strony Aqua Zioni. Właśnie mam już gotowego korzenia, wyczyszczonego, przygotowanego i tak powiem Wam, że z każdej strony mi się podoba. Zaraz go obrócę. Tutaj właśnie widać takie zagłębienia po zmurszałych częściach, które wyczyściłem. Tam właśnie na tej drugiej części. I tam są takie fajne właśnie czarne miejsca pozostały. I bardzo fajnie ten korzeń wygląda. Z każdej strony, jak go nie odwrócę, to wygląda dosyć ciekawie. A tutaj ma właśnie takie fajne, o to mi się też bardzo podoba. Taka kurczę, jak paszcza jakaś. Ale jest mały, mały wielki problem. Kurczę, no nie chce mi tonąć. Będę musiał go teraz namoczyć jakiś czas. Wydawało mi się, że jest dosyć ciężki, a kurczę, nie chcę zatonąć. Wkładałem go już do akwarium. Próbowałem, no ale utrzymuje się na powierzchni wody. Także nie będę nic tu kombinował. Korzeń na razie idzie do namoczenia. Mam nadzieję, że na kolejnym filmiku Wam pokażę, jak ja to zechcę zrobić. Są w sumie dwa miejsca, w które chciałbym go wymontować, wbić w aranżację, że tak powiem. Na pierwsze miejsce to by było tutaj, na końcu tej alejki, ale nie wiem, czy to będzie jako tako wyglądać na końcu tej alejki. No a druga opcja to jest tutaj, o właśnie z tyłu, za tymi żabienicami, tam by też fajnie wyglądał na tym tle. Kurczę, takie to nagrywanie w dzień właśnie się odbija wszystko. O, i mnie też widać w sumie. I no co, tło już spełnia swoją funkcję. Jest ok, także tak szczerze mówiąc, troszeczkę bym go rozjaśnił, ale na razie nie ma czasu na takie rzeczy. Więc i tak teraz jak są to duże kamienie z tyłu niby na tym tle, to tak mi się teraz te brzanki troszkę takie zrobiły jakby mniejsze. Nie widać takiego właśnie efektu, że one są takie duże, z tego powodu właśnie, że tam z tyłu są to takie niby duże kamienie, a brzanki się zrobiły już troszeczkę mniejsze. No ale można teraz poczekać, aż dorosną, albo przerobić tło. Wszystko jest jeszcze możliwe. To tak pokrótce dzisiaj tylko nic tu takiego. Jeszcze tak a propos właśnie tej tutaj alejki z piasku, ponieważ tam też kolega sobie właśnie też wysypał plażę.
I pytał mnie się, jak to jest właśnie, czy wyżej, czy niżej. Powiem szczerze tak, jakby nie zrobić, tak i tak zawsze będzie naniesiony żwirek na piasek. Chyba że będziemy mieli sam piasek i nic więcej w akwarium, wtedy no nie ma opcji, żeby nam ryba jakaś coś naniosła, bo nie ma tego w akwarium. A tak czy siak zawsze będzie żwirek na piasku, a piasku będzie niestety ubywać. Z tego względu, no w sumie ja tak mówię o swoim akwarium, no nie wiem jak tam może być u kolegi, ale z tego względu, że mam straszne tutaj, nie takie, że przekopywacze podłoża, ryby, które po prostu zbierają pokarm, no i jak zbierają pokarm z podłoża, to razem ze żwirkiem, z tym wszystkim co jest, no ale te brzanki już mają te swoje paszcze takie trochę dosyć spore, także one tu wszystko przekopią, przeryją, nie szkodzą nic roślinkom, ale tylko to, że właśnie nanoszą na taką alejkę z piasku, czy tam plażę piaskową, nanoszą właśnie żwirek. Ja też tutaj dosypywałem i co jakiś czas, nie wiem czy mi się to uda zrobić zbliżenie, co jakiś czas, o właśnie, widać, że jest ten żwirek naniesiony. No i nie ma tutaj, nie ma sposobu w sumie, ja już i kamieniami dużymi oddzielałem. No nie ma za bardzo sposobu na to już, nie ma co kombinować. Trzeba po prostu co jakiś czas dosypać piasku, usunąć żwirek i tyle. Ostatnio też zacząłem dawać rybom ogórki. Gdzieś tu był kawałek. O, właśnie, pokażę wam. O, upierniczony praktycznie do samej skórki ogórek. Wcześniej też wyciągnąłem kawałek ogórka. Wczoraj właśnie dałem na kolację, że tak powiem, praktycznie całego ogórka pokrojonego w kawałki. I zostały tylko skórki. No już resztę skórek wyciągnąłem, a tutaj gdzieś się właśnie jedna zawieruszyła jeszcze. I akurat jeszcze zostało. No ale to już skórkę trzeba będzie usunąć. I jeszcze pokażę Wam moje małe akwarium. I teraz chciałbym tutaj pozdrowić, nie wiem czy dobrze wymówię ten nick, Underwater Universe. To jest nowy kolega na YouTubie i bardzo go pozdrawiam. Życzę mu powodzenia w jego właśnie osiągnięciach akwarystycznych. Zapowiada się fajnie. No i tak chciałem właśnie nakręcić ten filmik, pokazać. Sam właśnie założył kosteczkę, jak to jest u mnie. No, u mnie to jest tak, że gitara subulata tutaj zawojowała praktycznie większość akwarium. No nie chcę z nią walczyć, bo roślinka jest naprawdę bardzo ładna. Bardzo ma te świeżutkie, zdrowiutkie listki, no nic nie widać na nich. No nie mam się do czego tutaj za bardzo przyczepić. Rośnie sobie, no jest no dosyć długa, jak akwarium ma Pół metra, ile ona ma tutaj? Pół metra chyba ma. No to zobaczcie, pod sam wierzch lustra wody praktycznie widać tutaj, że są te trawy. Czyli ma się znakomicie. No tak samo i wywłócznik rdzawy też tutaj zawojował cały bok. Już go to tylko przesadziłem w ten kąt. Niech sobie tutaj w jednym miejscu rośnie. Ma ciągle nowe odrosty, ładne, zdrowiutkie. Tak samo i ten mech z tyłu też tam fajnie wygląda. Troszkę go teraz poprzycinałem gdzieś tutaj na dniach. Także no wszystko ładnie hula. Troszkę mi brakuje tutaj jeszcze czerwoności między tymi roślinkami. Coś bym jeszcze tutaj czerwonego. No tu mam alternateę Rejniecki w kącie, ale nie ma szału jakiegoś z nią. Rośnie powolutku. W sumie akwarium nie nawożone niczym, tylko tyle co tam jest ziemia pod żwirkiem. A tak po prostu sobie samo wszystko ładnie rośnie. Ludwigia zielona tak samo. No i co? No i rybki moje, rybki. Mnóstwo rybek, gupiczków, krewetek. Zaraz może jakieś zbliżonko mi się uda fajne zrobić. No i moje krewetki Red Cherry. To jest dwie chyba tam z tyłu gdzieś jakaś była. No i gupiczki, to jest też mój wychowanek. Zwykły gupik, pawie oczko, ale bardzo ładny ogonek. Jest też dużo fajnych samiczek. No i to tak pokrótce z dalsza pokażę. Jak mam fajne światło, to właśnie widać te fajne roślinki jak znajdować. A jak mi się już zgubi światło, to już inny kolor nabiera. No i zaznaczam od razu tak samo, że akwarium nie nawożone, tylko funkcjonuje samo z siebie to, co rybki tam zrobią. Pokarm podam i tyle. Oczywiście podmieniam po troszeczku wody, żeby nie za dużo. Tu mam taki wlew właśnie do filtra przelewowego, ten otwór co widać. No i włożyłem dzisiaj właśnie watę. Zobaczymy, jak ta wata wyłapie mi. W sumie to przedwczoraj włożyłem jeden kawałeczek waty, ale ten moment się zrobił żółciuśki, bo tak jak teraz patrzymy na wodę, to było widać żółte. Na tej białej właśnie lakobeli tutaj z tyłu było widać, że jest woda żółta. A teraz po dwóch dniach, dzisiaj właśnie założyłem świeżutką watę, po dwóch dniach woda się troszeczkę jakby wyklarowała jeszcze bardziej.
No jeszcze Wam pokażę z tej strony, jak wygląda akwarium, z prawej strony. No jest mega totalnie zarośnięte. I tutaj jest już pozostałość liścia ketapangu. To jest liść, który no, powiedzmy daje takie parametry wody, jakie lubią krewetki. A jeszcze coś powiem odnośnie ślimaków. Miałem tutaj plagę ślimaków. Teraz już nawet nie zwracam uwagi na te ślimaki. Coś tam jeszcze pozostało, ale powiem Wam, no niech mi ktoś wierzy, niech mi nie wierzy. Kupiłem 3 helenki, rozmnożyły mi się. Miałem ich potem no mnóstwo takich maluszków. Ciężko jest je w ogóle dojrzeć. Czasami mi się uda gdzieś dojrzeć, ale to już jest kilka takich naprawdę dosyć sporych. I systematycznie mi tutaj te ślimaki jakby tak dogryzają. One potem, łuska im się robi taka blada i po prostu zdychają. Tylko trzeba wyłowić muszelki. Naprawdę, miałem 3 sztuki, rozmnożyły mi się i po prostu plaga tych ślimaków jest coraz, coraz mniejsza. Także helenka na ślimaka jest bardzo dobra, polecam na swoim przykładzie, sprawdzone i tak dalej. To jeszcze mały rzucik na duże akwarium. Molinezyjki żółte bardzo ładnie rosną, czarne tak samo. Skalary nie zauważyłem już teraz jakiegoś wielkiego szału. Po prostu już teraz powiedzmy tylko powolutku dorastają, nic się nie dzieje, wszystko jak należy. Roślinki rosną, wszystko jest ok. No i znowu mi zajęło długo. A nic, pozdrawiam Wam serdecznie, miłej niedzieli życzę i do następnego. Hej!